Dobrze przygotowane okablowanie stanowi kluczowy element podczas instalacji systemów domofonowych, jak i wideodomofonowych. Jeśli starannie zaplanujemy naszą instalację, będziemy mogli w przyszłości wybierać spośród wielu różnych systemów, a nasze możliwości będą ograniczone jedynie naszymi potrzebami i pomysłowością, a nie istniejącą już instalacją. Chcąc przygotować instalację, nie znając docelowego systemu, nie da się w sposób jednoznaczny odpowiedzieć na pytanie zawarte w tytule. Można jednak tak rozprowadzić okablowanie, uwzględniając ewentualne podzespoły, aby nie było problemów z instalacją docelowego systemu. W tym filmie odpowiem na pytanie, jaki rodzaj przewodu należy zastosować, na co zwrócić uwagę podczas konkretnego montażu elementu i co wchodzi w skład dobrze zbudowanego systemu. A już w kolejnym filmie przedstawię konkretną instalację w domu jednorodzinnym, dlatego już teraz zapraszam do subskrybowania, żeby nie przegapić tego filmu. Przewód, jaki dziś wybierzemy, powinien służyć nam przez dziesiątki lat. W późniejszym czasie jego wymiana może okazać się co najmniej trudna lub wręcz niemożliwa, dlatego nie warto na nim oszczędzać. Wybrany przewód powinien być dobrej jakości, a więc posiadać żyły wykonane z miedzi, a nie z dodatkiem miedzi, co znacząco wpłynie na skuteczność przewodzenia elektrycznego, a w konsekwencji jakość naszego obrazu, a także posiadać odpowiednią powłokę zewnętrzną do warunków, w których ma pracować. Jeśli przewód idzie do ziemi, koniecznie powinien być to czarny przewód, najlepiej żelowany, który cechuje się odpornością na przenikanie wilgoci. Dobrym rozwiązaniem jest prowadzenie przewodów w dodatkowej osłonie w postaci rur karbowanych, powszechnie znanych jako A R O D. Takie rozwiązanie po pierwsze pozwoli na dodatkową mechaniczną osłonę przewodu, po drugie zapewni ochronę przed wilgocią, a po trzecie, jeśli zostanie odpowiednio ułożony, może pozwolić wymienić w przyszłości taki przewód. Rodzaj przewodu do instalacji systemu domofonowego czy wideodomofonowego powinien być dobrany z uwzględnieniem specyfiki danego systemu. Istnieje wiele rodzajów przewodów, takich jak przewody proste, skręcane, czyli popularne skrętki, czy przewody koncentryczne, z których każdy ma swoje zastosowanie w konkretnych warunkach. Obecnie najbardziej uniwersalnym i popularnym wyborem jest skrętka komputerowa, nazywana również kablem sieciowym, kablem LAN, kablem ethernetowym, czy najprościej takim kablem do internetu.
Wykorzystywany jest przede wszystkim do połączeń w sieciach komputerowych. Skrętka zbudowana jest z czterech par skręconych ze sobą przewodów o średnicy pół milimetra każda. Dzięki takiej ilości żył w znacznej większości instalacji zarówno domofonowych, jak i wideodomofonowych jest wystarczający, aby połączyć ze sobą konkretne elementy instalacji. Będzie odpowiedni zarówno do wciąż popularnych systemów analogowych czterożyłowych, cyfrowych dwużyłowych, czy też najbardziej rozbudowanych systemów I P. Dlatego na pytanie, jaki przewód zastosować, odpowiem skrętkę komputerową. Czy do każdego punktu instalacji wystarczy po jednej skrętce? W zdecydowanej większości tak, chociaż dobrą praktyką jest zastosowanie dodatkowej skrętki tak na wszelki wypadek, na zapas, na wypadek uszkodzenia pierwszej. Niemniej jednak, zwłaszcza w starszych systemach analogowych, gdzie mamy do czynienia z systemami nie jedno, a wieloabonentowymi, może okazać się ona niewystar- niewystarczająca. Dlatego wówczas należałoby dokładniej zgłębić temat doboru okablowania pod tą konkretną instalację. Zanim opowiem o elementach instalacji, dodam, że każdy z wymienionych produktów możesz kupić w sklepie internetowym montersi kropka p l. Jeśli potrzebujesz wsparcia w doborze sprzętu, to możesz liczyć na nasz zespół handlowy. A teraz lecimy dalej. Panel bramowy, niezależnie od wybranego systemu, jest elementem, który występuje zawsze. Panel bramowy, stacja bramowa, kaseta zewnętrzna, bramofon to tylko niektóre z często wykorzystywanych terminów do określenia tego, co montujemy najczęściej na zewnętrznej części ogrodzenia posesji w celu nawiązania komunikacji z lokatorem w domu. Panel taki może być zamontowany w wariancie natynkowym, czyli bezpośrednio na słupek lub mur, czy też w wariancie podtynkowym, a więc w przygotowanej wcześniej wnęce, w którą montowany jest cały lub w znacznej większości. Jeśli montaż odbywa się na słupku metalowym, z reguły wewnątrz słupka jest pusta przestrzeń na to, aby połączyć przewody czy schować nadmiar tego przewodu. Inaczej, jeśli przewód wystaje z ogrodzenia murowanego, wówczas pojawia się problem, gdzie schować lub połączyć przewody, ten przewód z panelem bramowym. Warto na etapie przygotowania takiego ogrodzenia przewidzieć na to miejsce, umieszczając taką na przykład puszkę instalacyjną stosowaną do łączników gniazdek elektrycznych lub wręcz zostawić niewielką przestrzeń, którą później przykryjemy panelem bramowym. Na tym etapie zwrócę uwagę na to, że wszelkie łączenia przewodów najlepiej wykonywać za pomocą lutowania. Popularne szybkozłączki, etony, kostki wago są wygodne i szybkie w instalacji, ale nie zapewniają tak trwałego i poprawnego połączenia jak lutowanie.
Praktycznie każdy panel bramowy posiada wyjście, które steruje elektrozaczepem na jeden z dwóch sposobów. Pierwszy sposób to bezpośrednie sterowanie, podając własne napięcie pobierane z monitora na zaczep. W tym wariancie nie jest potrzebne dodatkowe źródło zasilania, a więc i niepotrzebne są dodatkowe przewody. Należy jednak zwrócić uwagę, czy producent nie zaleca stosowania, stosowania zaczepów niskoprądowych, których użycie nie wymusza zastosowania dodatkowych zasilaczy. I drugi sposób to sposób bezpośredni, yy, pośredni poprzez yy, styk przekaźnika z dodatkowym zasilaczem. Trzeba będzie uwzględnić potrzebę dodatkowego zasilania, z reguły zasilaczem około dwunastu woltów. No i oczywiście trzeba zastosować, trzeba przewidzieć miejsce na zastosowanie takiego zasilacza. Zasilacze występować mogą w różnych formach. Może być to zasilacz montowany na szynę D I N, może być to zasilacz w takiej wersji minimalistycznej, stosowany często do puszek instalacyjnych, a może być to zasilacz w takiej wersji desktopowej mini, wyglądającej jak zasilacz do laptopa. Równie często co zaczepem możemy chcieć sterować napędem. I takie sterowanie napędem do bramy również może odbywać się na dwa sposoby. Bezpośrednio z panelu bramowego poprzez dwie dodatkowe żyły, które musimy poprowadzić z panelu bramowego do napędu, oraz drugi sposób poprzez zastosowanie różnego rodzaju modułów, które wielkość może być bardzo różna, dlatego jak widzicie należy przewidzieć miejsce na to, aby gdzieś taki moduł umieścić. Kolejny element, który często jest pomijany, a bywa potrzebny, to przycisk wyjścia. Załączenie na chwilę na zasadzie działania przycisku dzwonkowego powoduje otwarcie furtki. Tutaj również będą potrzebne dwie żyły, a lokalizacja tego, takiego, takiego przycisku, no to z reguły jest przeciwna strona słupka i dodam tylko, że warto umieścić go w taki sposób, żeby nikt niepowołany nie był w stanie przełożyć ręki przez szczebelki, aby nie otworzyć e, furtki. Odbiornik. Jeśli mówimy o domofonie, będzie to unifon. Jeśli mówimy o wideodomofonie, będzie to monitor. Niezależnie od rodzaju odbiornika, dobrą praktyką jest stosowanie co najmniej puszki instalacyjnej w ścianie, w miejscu, gdzie przewidujemy dany odbiornik zastosować. W takiej puszce schowamy nadmiar wystającego ze ściany przewodu, czy zapewnimy możliwość na połączenia przewodów. Bardzo często, zwłaszcza w systemach wideo, odbiornik zasilany jest za pomocą dostarczonego do monitora zasilacza, który w takiej puszce już niestety no, się nie zmieści. W takich sytuacjach najlepszą opcją byłoby osadzenie w ścianie większej puszki instalacyjnej o wymiarach mniej więcej dziesięć na dziesięć centymetrów z głębokością około siedmiu centymetrów. Spokojnie zostanie zakryta przez każdy odbiornik o rozmiarze siedmiu cali. Jeśli chcemy uniknąć montowania za monitorem, możemy zapewnić jakieś inne miejsce, na przykład w rozdzielni elektrycznej, a więc musimy zapewnić doprowadzenie przewodu z monitora do takiej rozdzielnicy.
Nowoczesne wideodomofony często umożliwiają komunikację za pośrednictwem aplikacji na smartfony. Aby móc z tego skorzystać, musimy zapewnić monitorowi dostęp do internetu. No, w tym celu najlepsze, co możemy zrobić, to doprowadzić do monitora bezpośredni przewód U T P z routera lub switcha wpiętego do sieci. Będąc na etapie planowania, dobrym rozwiązaniem jest zlokalizowanie w budynku takiego miejsca, w którym będziemy mogli pozwolić sobie na umieszczenie dedykowanej do instalacji domofonowej obudowy czy skrzynki montażowej, do której doprowadzimy przewody zarówno z odbiornika, jak i panelu bramowego. Zapewnimy dostęp do zasilania dwieście trzydzieści woltów oraz zapas miejsca na wszystkie ewentualne moduły, które, jak widzieliście, mogą zajmować sporo miejsca. W tym filmie to wszystko. Jeśli masz jakieś pytania, to koniecznie zostaw je w komentarzu. Zapraszam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia, cześć!